Audio System X900 12-900, czyli subwoofer serii X-Ion marki niemieckiej, marki Audio System. Właśnie wypakowaliśmy z pudełka, możemy sobie zaobserwować, jak zrobione są tak piękne i potężne głośniki basowe. Warto obejrzeć, dlatego że bardzo wielu producentów w tej chwili robi sobie po prostu, mówiąc kolokwialnie, jaja z klientów i piszą na głośnikach basowych nierealne, nieosiągalne i zupełnie <laughs> nieprawdopodobne moce. Albo podają te moce w jakichś dziwnych jednostkach poza skalą SI, albo niestosowanych w jednostkach niestosowanych przez innych producentów. Tutaj mamy głośnik, który ma 2 razy 450 W w RMS-ie, czyli ma dwie cewki 4-ohmowe, każda z nich ma po 450 W. Głośnik basowy, jak widać, bardzo, bardzo potężny. Naprawdę ogromny magnes z nawiertami mającymi na celu usunąć ciśnienie z wnętrza cewki, usunąć kompresję dźwięku. Potężne otwory wentylacyjne zamontowane pod dolnym zawieszeniem głośnika. To zawieszenie również imponujące, bardzo, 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 bardzo konkretne. Tutaj widzimy niezwykle solidną, bardzo potężną cewkę w tym głośniku. Widzimy również terminale prądowe, bardzo porządne, złożone z trzech wiązek linki prądowe. I te linki są zaszyte w dolnym zawieszeniu, więc nie stukają o membranę. Co więcej, dzięki temu są dużo trwalsze, nie ulegają przetarciu tak szybko jak w zwyczajnych głośnikach. Membrana głośnika basowego znakomita, wykonana z kewlaru, czyli włókno szklane z różnymi tam dodatkami. Kopułka przeciwpłowa również z włókna szklanego wzmocnionego. No i membrana jest oprócz klejenia jest jeszcze przeszyta podwójnie, tak by wzmocnić połączenie między górnym resorem a membraną. Chodzi oczywiście o wytrzymałość głośnika przy bardzo mocnych wychyleniach. Górne zawieszenie dodatkowo jeszcze jest, oprócz klejenia, jest jeszcze przymocowane przy mocy aluminiowego ringu nakręconego na kosz głośnika. Dzięki temu ten ring wzmacnia również połączenie zawieszenia z membraną. Kosz odlany z aluminium, tak jak we wszystkich takich wysokiej klasy głośnikach. Magnes, technologia HEM, High Efficiency Magnet, czyli bardzo, bardzo masywny magnes.
Połączenie między koszem a magnesem przy pomocy bardzo solidnych śrub, żadnych nitów. Nity niestety puszczają i często głośniki po jakimś czasie się rozpadają. Proszę zwrócić jeszcze raz uwagę na niesamowitą masywność tego głośnika. Jeszcze raz obrócimy go do góry nogami, tak żebyśmy zobaczyli, jak on wygląda od spodu. No cóż, teraz wygląda jeszcze lepiej niż od góry. Oczywiście winna jest dość krótka ogniskowa aparatu, która uwypukla te obiekty, które są bliżej. Jeśli oglądamy go normalnie, to widzimy nieco powiększoną membranę, a kosz jest i magnes jest troszkę mniejsze. Teraz widzimy to w całej okazałości. No naprawdę przepotężny głośnik basowy. Jaki z tego wniosek? Nie wierzcie, jeśli zobaczycie głośnik, który jest o połowę chudszy od tego głośnika, a ma parametry na przykład 1000 W RMS czy 1500, no to cóż, no nie wierzcie, takie głośniki nie mają takich parametrów.